Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Jak tam pani kaczuchy? Jak nie wytrzymam i zaraz zadzwonię do pani dowiedzieć się, co z nią. No i tak jeszcze mam taką jedną myśl a propos tej kaczuchy, że ona, słuchajcie, w żadnej sytuacji, ani kiedy tu uciekała do morza, kuśtykając tak na tych kaczych łapkach, ani później, kiedy szła na plażę, ani kiedy ją zabrałam, ani kiedy już odzyskała wigor trochę, nie ruszała skrzydełkami. Czyli coś jest nie tak, no bo ptak się broni, prawda? Ptak rozkłada skrzydła, a ona w ogóle. No zaraz zadzwonię do tej pani, ta pani była bardzo miła, to mam nadzieję, że się nie będzie na mnie gniewać. A my jesteśmy dzisiaj pierwszy raz nad morzem. O, Ritka już będzie goniła mewy, gdzie zwierzaczki sobie pohasają. No mamy dość pustą plażę, chociaż tam widzę kilka osób. Państwo idą za mną, mam nadzieję, że nie będą panikować. A morze mamy dzisiaj właśnie jak stół, czyli flauta pełną parą. Pełno tych ptaszków pływa, ale można zobaczyć, o teraz Pełno już listeczków fajnych, które morze naniosło przez te sztormy, które były. Na pewno można by tu nazbierać. Proszę, Mika to naprawdę zyskała drugą młodość przy Ricie. I jest bardzo, bardzo taka, bawi się, jest pobudzona. No niestety Fikuńka na tym cierpi, bo Fikuńka by chciała z nią pohasać. Ach, to jest bardzo bolesna dla mnie sprawa. Chociaż ona też z nimi troszeczkę hasa. A teraz akurat dziewczyny same. No, Mika jest niesamowita. Mika, brawo! Oj, brawo, Fikunia, pobaw się z nimi. Tak. Pobaw się z pieskami. Nie chcesz? Nie chcesz, tak? Oj, biedna jesteś zazdrosna. Moje biedaku. Moje kochane. Oj, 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 oj. No, złapać mi Ritę, czekaj. No, pobaw się troszkę, pobaw się. Pobaw się z Fikunią, no pobaw się, tak, ślicznie. No pobaw się z Fikuńką. No pobaw. Oj, Mika, Fikunia, zaczep troszkę. Tak, ślicznie. No tak, pobawcie się. Ślicznie, dobrze. Ja trzymam Ritę, no, dziewczyny.
Chodźcie, bo państwo się będą was bali. Chodźcie tutaj, tu, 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 do mnie, do mnie, do mnie. Do mnie, do mnie. Do mnie, do mnie. Jak tutaj widzę, że cała plaża uczesana. Nie wiadomo, o co chodzi, ale uczesana cała plaża. Dlaczego? Nie znam się na tym. Ale ktoś tutaj tak pracuje. O, słuchajcie, mamy w tą stronę teraz pusta. Super. Chodźcie. Poganiajcie jeszcze chwileczkę. A my będziemy jeszcze kręcić. Zadzwonię zaraz do tej pani. Powiem wam co i jak. Zapomniałam kręcić nasze powitanie, ale mam tutaj drugą koleżankę, której też się chciało do mnie przyjechać. Chyba nie jest ze mną tak źle i niektórzy mnie lubią jeszcze.
No weź, nie robisz tego chyba.
Robię.
Z takim wiadrem dzisiaj przyjechałam.
No z takim wiadrem, ale co w tym wiadrze?
Bo ja dzisiaj nie ten...
Patrzcie, co ona mi przywozi, ta kobieta.
Bo ja po ciemku brałam, po ciemku, Gosiu, bo nie było światła.
Zawsze. Jakie ogórki. Chyba koniec mojego postu. Niestety.
Nie, no dzisiaj nie możesz jeść ogórków. To w ogóle wiesz, one są wszystkie...
Koniec mojego postu.
One wszystkie... Dasz radę z tymi wiaderkami?
Patrzcie, patrzcie. Różne rzeczy.
Gosiu, ja mogę coś jeszcze wziąć, jak ten...
O, my sobie z Jolą idziemy na spacerek.
Czyli później z tą, która przyjęła, tak?
Tak, i właśnie chciałam powiedzieć, że rozmawiałam z panią, która przyjęła wczoraj naszą markaczkę do azylu dla dzikich zwierząt. I ona mówi, że ma się bardzo dobrze, że ma się super, że jest już z innymi kaczkami, że wczoraj była w domu jeszcze dokarmiana, że jadła płatki owsiane, a dzisiaj już jeszcze jajeczko tam one jedzą i jest z innymi kaczkami i bardzo dobrze się czuje. Natomiast jest po prostu, jej problemem jest to, że jest wychudzona bardzo, osłabiona. Także jest to tyle szczęście, że nic jej nie jest tak naprawdę. Jest po prostu młodym ptaszkiem, który dopiero w tym roku się urodził, dojrzał i już taka długa podróż go czekała. Leciał, leciał, no aż osłabł biedaczek. I no nic by nie było z tego, by po prostu tutaj zakończył żywot. A całe szczęście Fika z Miką i Ritą go uratowały. Oj, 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 oj. Oj, Fikunia, spokojnie, ona tam, wiesz, wiewiórka kiedyś była i teraz jest strasznie ważne miejsce, żeby...
Pika.
Fikunia!
No, może znów jakaś będzie.
Chodź, chodź.
Pika.
Chodź, bo Rita już zazdrosna jest, że ty poszłaś. Chodź, Fikuńka, super, ślicznie.
Kusik.
Chodź, Rita, tu idziemy, po ścieżce. Z wami to ostatnio tak jakaś jest ta, coraz gorzej się chodzi, powiem szczerze. Na boki wszyscy, zamiast ładnie maszerować.
Wycieczka się rozpierzcha po krzakach.
No, po krzakach się rozpieprza i co? No także nasza markaczka ma się dobrze. Myślę, że ten finał tej historii będzie dobry, aczkolwiek nie wiem, kiedy on nastąpi. Na pewno trzeba markaczkę odtuczyć i wtedy ewentualnie wypuścić na wolność. Rusza skrzydełkami, także no super, super, super. Bardzo pozytywny finał. Bo tak się ładnie pieski bawiły przed chwilą, że chciałam nagrać właśnie, ale przestały. A Fikunia też nawet troszkę za nimi ganiała, więc nie było źle. O, i tutaj są właśnie jakieś ptaszki, może to są te markaczki, bo tam wcześniej to były takie, jak się nazywają? Ten peryskop.
Perkosy.
Jak się nazywa peryskop?
Peryskop Perkos.
Perkos.
Perkos bardzo.
No, a tutaj, czy to nie są markaczki? No naprawdę, to są kaczki, mają takie białe na skrzydełkach. No nie wiem, tak to przynajmniej wygląda. No i szczęśliwe gołębie. O, i patrzcie, jaka Mika jest wesoła. To jest Fikunia, pogoń z nimi, proszę ciebie. Ale no ta Mika się wykończy, naprawdę. Ona takiej kondycji tu nabierze, że ona bez przerwy gania po plaży. Pięknie, jak schudła troszkę, super. Brawo, brawo. Ślicznie. Bardzo ładna zabawa. Brawo. Ślicznie.
Ona się tak nie nabiegała.
Teraz by trzeba Mikę, wiesz, znaczy tą Ritę złapać, żeby... Ritunia! O, no biegajcie, biegajcie. No tak, ślicznie. O, pobiegajcie. O to chodzi, o to chodzi. O to chodzi. Ale już, tak? Wy to się długo nie pobawicie.
To nie zawołała.
No to trudno, no to w takim razie Ritę puszczam i macie przechlapane. No. Tak? Ja już mam teraz obsesję kaczek. I tam mi się wydawało, że taki siedzi kaczka na plaży. Ale to chyba jednak jest kamień. A tutaj właśnie takie kaczuchy pływają, bo one o tej porze roku przyleciały, jak widzieliśmy zresztą po wczorajszym.
Na wyżerkę
I szczęśliwe gołąbki, które tutaj uwielbiam, że one są. Nareszcie mają trochę spokoju, bo nie mają ludzi. No i taki pokażę jeszcze, jak tu pięknie teraz. Wow! Cudownie, jak te kamienie są pięknie ułożone. Chciałam zwrócić uwagę. Przepięknie są kamienie ułożone w taki wzorek.
Cudo. No ten widok to naprawdę się nadaje na zdjęcie. No to pozdrawiamy wszystkich z ławeczki. Siedzimy sobie, pieski latają po lesie, to znaczy po ścieżce. A ja się tylko modlę, żeby nikt nie nadszedł. A może jest nieprawdopodobne dzisiaj, naprawdę. Nieprawdopodobne. Cudownie po prostu. W ogóle jest cieplutko, fajnie. A jutro będzie piękny dzień.
Rita, chodź. Rita. Rita.